Cześć, witam Was, mam nadzieję, po raz kolejny w Zręcznym Dziele. Dzisiaj przepiękna ozdoba bożonarodzeniowa. Takie y, przygotowałam dla Was szyszki na szydełku. Naprawdę wyglądają cudownie, w ogóle zrobione ze sznurka tego jeden milimetr idealne. Zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama, bloga czy na Facebooka, gdzie troszkę więcej zobaczycie mnie. Jeśli y, zrobicie jakieś y, zręczne dzieło inspirowane moim, koniecznie mnie oznaczcie i dajcie cynka. Jeśli chodzi o materiały, to użyłam tutaj sznurka poliestrowego jeden milimetr od Pimotki i szydełka trójeczki. To jest taki sznurek, który jest ze złotem, no idealny, wiecie, do ozdób świątecznych, jeśli ktoś lubi taki lekki blink na choince. W opisie tutorialu macie wszystkie szczegóły, zapraszam. A szyszka, no, na żywo wygląda tak. No sami powiedzcie, czy nie jest piękna. No po prostu czad. Ja jestem zakochana, na pewno zrobię, będą na mojej choince w tym roku na sto procent. Tu mamy właśnie ten sznurek od Pimotek. Bardzo fajnie się sprawuje. Do tego mamy zestaw szydełek u Pimotek, możecie kupić. Ja wybieram sobie szydełko trójeczkę, bo dzięki temu te robótki są takie zbite, nie trzeba je usztywniać. Praca nie jest na nim lekka, bolą trochę ręce, ale jednak ten efekt końcowy wynagradza nam całą robotę. Zaczynamy od magicznego kółka. Na kanale macie podstawy szydełkowania. Jeśli pierwszy raz ze mną szydełkujecie, to najpierw sobie obejrzyjcie ten tutorial, a później dopiero zacznijcie. No i zaczynamy. Będziemy tutaj robić cztery oczka łańcuszka w górę. I oprócz tego podwójny narzut i jeszcze jedenaście takich podwójnych słupków. Tak? Czyli takich długich, podwójnych słupków tutaj potrzebujemy razem z tymi czterema oczkami łańcuszka, wszystkich dwanaście, bez jedenaście. Także no tutaj na tym magicznym kółku musicie sobie przerobić i szydełko będzie się trochę haczyć, bo ono jest mniejsze w stosunku do tego sznurka, ale nie zrażajcie się, bo naprawdę warto. Efekt końcowy jest wow. Dookoła przeróbcie. Ja znalazłam wzór na Pinterestie i naprawdę czad. Tu mam właśnie to dwanaście tych podwójnych słupków. Zaciskam całość. Od razu robi mi się nie kółeczko, ale takie, wiecie, naparstek można powiedzieć. O, jak zamknę całość. I to jest mój dół szyszki. Wbijam się w to trzecie, czy raz, dwa, trzy. O, tutaj mniej więcej w to trzecie oczko, tak żeby ładnie mi się zamknęła całość. Pod czwarte bezpośrednio. Zaciągam sobie też ten sznurek, no tutaj zaciągnę go od razu, żeby sobie całą robótkę zamknąć i usztywnić. To ten Magic Ring, to jest dosyć ważne. O, przeciągam, tak. I mam, wywijam i mam taki naparstek. Tak, no.
Teraz sobie robię trzy oczka łańcuszka w górę i w tym samym miejscu robię słupek, czyli narzut, zwykły słupek. I tutaj w tym samym miejscu, zobaczcie, <clears throat> przerabiam sobie słupek. Robię oczko łańcuszka w górze, zostawiam jeden słupek wolny i wbijam się na następny i robię tutaj słupek pierwszy i w tym samym miejscu zrobię długi słupek. Pierwszy i teraz drugi słupek. O. I znowu zrobię oczko łańcuszka i jeden słupek zostawiam wolny i wbijam się na drugi. Ja się napiję trochę wody, a Wy przeróbcie całe to okrążenie, żeby mi głos, wiecie, nie siadł. I drugi słupek już się napiłam. Całe okrążenie musicie tak przerobić w ten sposób. No i mam zrobione. Teraz zamykam sobie okrążenie, w to trzecie oczko łańcuszka się wbijam i zacznę robić sobie tę tą szyszkę. Teraz jak to powstaje? No, mam naparstek i teraz tutaj wokół tych trzech oczek łańcuszka, zobaczcie, wkładam tutaj szydełko pod spód, tak, o, jak mam tak, to pod spód wkładam, robię sobie tutaj półsłupek na zaczęcie robótki i robię dwa oczka łańcuszka w górę. Robię narzut i też wkładam pod spód, zobaczcie, pod, tak, to i robię tutaj półsłupek z narzutem taki, o, tak, i przeciągam przez trzy pętelki. I znowu narzut i pod tym, w tym samym miejscu, pod tym łańcuszkiem też przez trzy pętelki. Robię te półsłupki z narzutem. Ich tutaj wszystkich musi być cztery plus te dwa oczka łańcuszka na początku, czyli jakby pięć liczymy w totalu. O. I mam oczko łańcuszka teraz i przechodzę na drugi słupek, który mam w tym samym miejscu i od dołu jakby też wkładam szydełko pod ten słupek. To jest dosyć trudne tutaj, to pierwsze włożenie, ale yy, myślę, że jest do zrobienia. I przerabiam, dokładnie tak samo robię pięć półsłupków z narzutem. O, to mam drugi i w tym samym miejscu robię ich pięć. Trzeci, czwarty i piąty.
O. I mam pierwszą jakby łezkę szyszki gotową. I tak będą powstawały wszystkie te łezki. Teraz tutaj między jednym słupkiem a drugim na kolejnym okrążeniu robię oczko ścisłe i robię narzut i na tych dwóch będę robić kolejną część tej łezki szyszki. Czyli będę robić narzut i już teraz normalnie wbijam się pod słupek i przerabiam pięć półsłupków z narzutem. Tam zaczynałam od półsłupka i dwóch oczek łańcuszka, bo to był nowy rząd, więc w ten sposób zaczynałam. A tutaj już normalnie robię pięć półsłupków z narzutem obok siebie, oczko łańcuszka i pięć półsłupków z narzutem na drugim słupku. I tak powstają mi właśnie te łezki szyszki, które są no bardzo efektowne, bardzo. Jeszcze w, przy, z tym sznurkiem po prostu wyglądają genialnie. Tak, i tu już teraz przechodzę na drugą część. O tutaj, o, wbijam się pod spód, o i tak mamy i przerabiam znowu pięć półsłupków. Jeśli ktoś z Was zrobi taką szyszkę ze sznurka właśnie z tego tutorialu, bardzo proszę oznaczcie mnie na Instagramie, to będzie miód na moje serce, będzie mi bardzo miło oglądać Wasze prace. Zostawcie komentarz pod tutorialem, że udało Wam się zrobić. No to jest, wiecie, naprawdę no, takie dziękuję dla mnie, które jest warte naprawdę dużo więcej niż sto słów. No i mam zrobioną kolejną łezkę, tak, pierwsza, druga. Na kolejnym robię oczko ścisłe, na kolejnym tym, tej sekwencji z dwóch słupków. Tutaj mam tą, ten sznurek, to ja sobie go już odetnę i go podpalę za moment, żeby mi się tutaj nie, żeby mnie nie denerwował. O, wezmę sobie zapalniczkę i tutaj ładnie. Mm, to nie takie proste. No ale myślę, że jakoś pomalutku, pomalutku sobie popod, tylko żebym, nie wiecie, nie spaliła sobie robótki. <laughs> I jeszcze tu coś wystaje. Chciałam, wiecie, tak ładnie podpalić, żeby mi się lekko stopił i żebym mogła połączyć z całą, ale tu oparzam sobie palce. <laughs> No zaraz się tym zajmę. No w każdym razie teraz na następnej sekwencji robię znowu sobie tą moją łezkę z szyszki i później zamykam oczkiem ścisłym. Ja myślę, że to już jasne i mogę tu zakończyć.
I mam zrobione, słuchajcie, pierwsze takie okrążenie, tak, o, mam tutaj trzy te łezki. I teraz zrobię kolejne okrążenie z samych słupków, powiększę, bijam się tutaj oczkiem ścisłym i powiększę, żebym miała trochę więcej tej, żeby ta szyszka była pełniejsza. Trzy oczka łańcuszka. W tym samym miejscu robię drugi słupek. O, oczko łańcuszka. I znowu w tym samym miejscu robię dwa słupki obok siebie. Jeden i drugi. No. Mam. Teraz na, tutaj, gdzie mam tą łezkę, zobaczcie, w środku mamy taką dziurkę i tutaj też będę robić te podwójne słupki przedzielone oczkiem łańcuszka. Pierwszy, drugi słupek, oczko łańcuszka i znowu jeden, drugi słupek. I tak będzie wyglądało całe to okrążenie. Teraz sobie powiększę, ale to tylko raz, już więcej nie będę powiększać, tylko jedno takie powiększające okrążenie. Tutaj zobaczcie, między jedną łezką a drugą też mam dwu słupki, dwa słupki i na nich też muszę zrobić cztery słupki przedzielone oczkiem łańcuszka. Tu i tu. I później już będę pracować bez powiększania, bez liczenia, tylko raz. Z pozoru wzór wydaje się taki skomplikowany i trudny, ale jak się wniknie w niego, to naprawdę, no i tu dookoła, naprawdę nie jest trudny. Rozczytanie go na schemacie, w ogóle to łączyłam dwa schematy oczywiście, bo, bo jeden był kiepski i drugi też nie najlepszy. Połączyłam dwa, trochę udoskonaliłam. Ale zobaczcie, tutaj, jak to na Pinterestie bywa, wiecie, te schematy na Pinterestie, one ładnie wyglądają. Jak zaczyna się robić, to się okazuje, że coś nie tak. No, w każdym razie i zaczynamy robić łezki. E, tutaj robimy, tak jak zaczynaliśmy, półsłupek i dwa oczka łańcuszka i oprócz tego jeszcze cztery półsłupki z narzutem. O, tu jeden obok drugiego, jeden obok drugiego i robimy pierwszą łezkę. Nic teraz już nie zmieniam. Dalej będzie wszystko wyglądało tak samo. Tutaj mam czy jeszcze jeden. Dokładnie już dalej pozostałe okrążenia też będą wyglądały dokładnie tak samo jak to. Oczko łańcuszka i przechodzę na drugi słupek z tej sekwencji.
I będę tutaj robić też pięć półsłupków z narzutem. Od razu też uprzedzę Wasze pytania. Bransoletkę taką makramową, którą mam, jedną mam z koralików, drugą makramową, też można zrobić sobie samemu, też na kanale jest tutorial od bardzo dawna, chyba nawet od trzech czy czterech lat, ale on cieszy się dużym powodzeniem, bo te bransoletki makramowe też są bardzo fajne i można sobie spokojnie takie zapleść, także polecam. No i tutaj mamy, kończymy już tą łezkę. O. I ostatni półsłupek z narzutem przez trzy pętelki i mamy. A, jeszcze jeden. No, teraz mamy całość. I teraz, o, mam cały, przechodzę między, tutaj zobaczcie, są dwa słupki i między nimi będę robić oczko ścisłe. I na kolejnym słupku znowu zaczynam robić tą łezkę z szyszki. I tak przerabiam całe okrążenie. Jedno obok drugiego. Jeszcze tutaj Wam pokażę, dokończę tutaj tą łezkę, tą część. O, tutaj, tak, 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 tak. I dookoła te łezki będą nam tutaj powstawać. I tym razem powstanie nam tych łezek sześć. I no co, no, będzie już szyszka nabierała takiego kształtu, jaki powinna mieć. I ja już następne okrążenia to będzie powtórzenie właśnie tych dwóch okrążeń, czyli tych ze słupków i później na słupkach robimy łezki. I słupki robimy i łezki. Powtarzamy taką samą ilość słupków właśnie jak w tym okrążeniu i taką samą ilość tych, tych łezek. <laughs> Chyba tak to powinnam odmienić, wiecie, polski język, trudny język. I tak przerabiam całość i wtedy powstanie nam bardzo ładna szyszka. E, oczywiście pewnie można ją zrobić też i z włóczki, i czy z jakiegoś kordonka, one będą mniejsze, bardziej wiotkie i tak dalej, ale tutaj ten sznurek poliestrowy od Pimotek naprawdę ma moc. On powoduje, jak się weźmie szydełko trójeczkę, to naprawdę ta praca jest zbita, ona tworzy całość, nie jest ciężka ta szyszka, naprawdę, leciutka. I teraz tutaj oczko ścisłe. O, i znowu zaczynamy kolejną łezkę. Nie? No.
Fajnie już to wygląda. Ja w ogóle wiedziałam, że to będzie ładnie, ale nie spodziewałam się, że aż tak. No ja jestem w ogóle zachwycona, jestem zakochana w tych szyszkach. Oczywiście wszystkie moje ozdoby świąteczne bardzo lubię, ale te szyszki jakieś tak naprawdę wyjątkowo. Chyba na pewno zrobię więcej, będą do kupienia w sklepie, jestem przekonana. No i zobaczcie, i mamy zrobione okrążenie całe, tak, mam wszystkie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak. No i teraz będę robić ten rząd ze y, słupkami. Y, robię oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka w górę, w tym samym miejscu drugi słupek. O. I teraz przechodzę już na tą łezkę i tutaj w tej łezce dwa słupki. Tak jak mówiłam, ja już nic teraz nie będę dodawać. Zostawiam taką samą liczbę, żebym miała sześć tych łezek, czyli dwa słupki. I znowu tutaj, gdzie mamy te dwa słupki, zobaczcie tu w środku, tu, to też będę tutaj robić dwa słupki. I na łezce znowu dwa słupki. I tak będą wyglądały te okrążenia w dalszym ciągu. Tak i dookoła robimy to samo. Tutaj w łezce dwa słupki i znowu na tych dwóch słupkach dwa słupki. No i mam zrobiony cały ten rząd, wokół którego będę budować teraz łezki znowu. No myślę, że to już wiecie, jest dosyć oczywiste. Robię sobie półsłupek tutaj, tak, tak jak zaczynałam, o półsłupek, dwa oczka łańcuszka w górę i znowu będę robić teraz cztery półsłupki z narzutem na pierwszą połowę tej łezki i później znowu na drugą stronę tak samo. Jeszcze tu chwilkę z Wami zostaję, tak dla pewności, żebyście wszystko wiedzieli. W każdym razie te dwa rzędy już dalej powtarzamy naprzemiennie, czyli kolejny rząd to też będzie dwa słupki i dwa słupki na łezce, dwa słupki i dwa słupki na łezce i później na tych słupkach budujemy te, te łezki. Naprawdę świetny wzór. Zastanawiam się też, jak go wykorzystać, wiecie, do też jakiejś innej robótki, jakiegoś swetra na przykład, czy do jakiegoś szalika, do czapki może. E, bardzo mi się w ogóle podoba, bardzo. E, także no, będę kombinować, żeby jeszcze jakiś wzór taki stworzyć, bo naprawdę bardzo efektowny. Ja już przeszłam na drugą część.
O, tutaj sobie przerabiam. No i mam łezkę gotową, tak. I teraz oczko na następnych dwóch słupkach oczko ścisłe i na następnych dwóch słupkach znowu zaczynam łezkę. <clears throat> No i ja idę się napić wody, a Wy przeróbcie całe okrążenie. No i mam, zobaczcie, zrobione. Tak, no już teraz pracuję cały czas tak samo. O, przerabiam tutaj coś, mam raz, dwa, trzy, mam trzy te y, y, rzędy, zaznaczam sobie i oprócz te, tego, co tutaj mam, to jeszcze zrobię cztery. Tak, jeszcze cztery rzędy muszę przerobić tutaj, żeby uzyskać taką fajną objętość na tej szyszce, fajną wysokość, żeby ona wyglądała dosyć naturalnie. Ta szyszka w, generalnie ma dziesięć centymetrów wielkości, to tak, żebyście wiedzieli. Teraz mam ten rząd ze słupków. No i muszę go przerobić, tak, tu całego, a później zacznę robić łezki. Fajna w ogóle robótka, wiecie, też taka, że nie trzeba liczyć, jest dosyć intuicyjna. Ona, mówię, na początku wygląda na skomplikowaną, ale tak naprawdę są tylko dwa rzędy powiększenia, a później robi się cały czas to samo. No naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jestem zaskoczona w ogóle, że to jest tak proste. Także przerabiamy dookoła. No i zobaczcie, tak wygląda moja szyszka. Zakończyłam tym rzędem z słupkami, tak? Czyli mam tutaj dwa słupki, dwa słupki, dwa słupki obok siebie. To jest ważne, żeby właśnie tak zakończyć. O, wyciągam sobie sznurek, włożę sobie go, przełożę go na drugą stronę. No chodź tutaj, chodź. O, tu przeciągnę go na drugą stronę, żeby był taki niewidoczny. Poukrywam go sobie tutaj. Włożę szydełko po prostu pod te słupki i przeciągnę sznurek. I odetnę i go podpalę. Już jesteśmy na końcówce, naprawdę już została nam bardzo łatwizna. Będziemy zamykać to wszystko. O, może ja sobie zmienię tą zapalniczkę. No właśnie, może z tą będzie, o właśnie, dużo łatwiej.
O. No i mam teraz zrobione. I teraz, żeby zamknąć całość, znacznik sobie odetnę. Żeby zamknąć całość, potrzebuję zrobić sobie łańcuszek. Wezmę sobie sznurek, zostawię taki kawałek i zrobię sobie tak około pięćdziesięciu oczek łańcuszka, czterdzieści pięćdziesiąt. Zależy, jak długą chcecie tą zawieszkę. Ja tu zrobiłam pięćdziesiąt, troszkę później musiałam zmniejszyć, ale dlatego, że miałam nierówne, zresztą zaraz Wam to pokażę. Ale tak powiedzmy pięćdziesiąt oczek łańcuszka. No i proszę, mam zrobione. Odcinam sobie teraz sznurek. Wyciągam. O. I teraz sobie będę ten sznurek przeplatać pomiędzy tymi, zobaczcie, tutaj sekwencjami z dwóch yy, słupków. Tak, o, tu wkładam z tej, czy z tej, obojętne, tu i dwa słupki omijam i wyciągam sznurek z tej strony. I znowu z tej i z tej. I tak przeciągam całość. I mam tutaj przeciągnięte już w ostatnim miejscu, wkładam sznurek, o, i zaciągam, tak jak normalnie torebkę, wiecie, o, tak. I mam, zobaczcie, szyszkę gotową. Zawiążę sobie tutaj mocno i w drugą na, na supełek. Ta szyszka naprawdę bardzo ładnie nam się uformuje. O. I teraz zrobię sobie zawieszkę. Przeciągnę po prostu o tutaj, włożę szydełko do środka i przeciągnę sobie cały, cały ten, tą część tego łańcuszka. No chodź tutaj, chodź. No już wiecie, jak już jest się na końcówce, chce się wszystko pokazać, to oczywiście nie wychodzi. E, no i mam już tutaj wyciągnięte. I teraz zobaczcie, tutaj jedną część mam dłuższą, drugą krótszą. Ja sobie e, może, nie, nie będę tego tak wiązać. Rozplotę właśnie tą, tą dłuższą część. O, tu. Rozwiążę ten łańcuszek, rozplotę kilka oczek, żeby mieć równo, żeby, wiecie, wyglądało ładnie estetycznie. O, no mniej więcej. O, tu jeszcze przeciągnę, mam całość. O, na końcu zawiążę to na pędzełek. Tak w ogóle, wiecie, nie będzie widać finalnie.
O, odetnę sobie tę pozostałą część sznurków. Trzeba je przypalić, to na pewno, bo wtedy mamy pewność, że one nam się nie, nic się z nimi nie zadzieje. No i zobaczcie, w ogóle tego nie widać. No i co? I szyszkę mamy gotową. Pięknie wygląda. Ja jestem w ogóle zachwycona taką ozdobą. Na pewno będą wisieć u mnie na choince. No przepięknie, naprawdę. E, to pokażę Wam zaraz tą drugą moją. No szyszka właśnie ma no tak dziesięć jedenaście centymetrów. Na szerokość no powiedzmy siedem. No, także jest taka spora, ale nie mała i nie za duża. Myślę, że naprawdę idealna. Jeśli Was zainspirowałam, a mam nadzieję, że tak, to koniecznie mnie oznaczcie jako zręczne dzieło. Będzie mi bardzo miło. No i zostawcie łapkę w górę. No i dzięki, że byliście ze mną kolejny raz. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa!